Bieg Wolności, 4 czerwca 89. To też jest data, 24 lata temu odbyły się pierwsze praktycznie wolne wybory, a jednocześnie to jest bieg z okazji Dnia Sportu, Dnia Dziecka, po prostu ogólnie mówiąc wspaniały, tradycyjny bieg Złota Chroberz. On integruje społeczeństwo sportowców, młodzieży i wszystkich nas. Dziękuję serdecznie już teraz policji za to, że bierze udział i nadzoruje cały bieg. Dziękuję profesorom zespołu Szkół Centrum Kształcenia, panu dyrektorowi za to, że to organizuje i panu profesorowi Steckiewiczowi. Kochani, długo nie będę mówił, bo jednak za długie mowy są niedobre, więc życzę udanego biegu. Macie wspaniałą pogodę, bo łącznie z schłodzeniem.
No, jak dam radę, bo w tej chwili, wiesz, mam główne otwarcie.
Uważam, że dzisiejszy bieg, który z kolei, panie profesorze?
Prawdopodobnie 21.
21. bieg Złota Chroberz uważam za otwarty.